Witamy serdecznie w firmie M G Volt. Przedstawiamy Wam dzisiaj Konę. Kona jest na pakiecie szesnaście S. Jest tutaj bardzo fajny setup, jest również Q S Motor, wolnobieg D N P i dużo fajnych smaczków. Natomiast pokażę Wam z bliska, jak ten rower wygląda. Tu mamy skrzynkę. Skrzynka jest zrobiona w firmie M G Volt, e, z, ze sklejki. Takie skrzynki już dla Was robimy. Jest jesień, także możemy robić właśnie takie fajne pakiety w światło ramy. Jak nie macie takich zaokrągleń dziwacznych na ramy, to można to zrobić właśnie ze sklejki. Sklejka jest fajna, bo jest sztywna, odporna. Mamy tutaj obudowę sterownika i tutaj obudowa, e, pomieści sterownik K T sześćdziesiąt woltów czterdzieści pięć amperów. Mamy korbę Shimano Y trzysta jeden. E, na kwadrat mocowanie, taka, taka pasowała nam do mufy, także żeśmy zamontowali. Tutaj jest taki smaczek Q S Motor z pomiarem temperatury i to jest Q S Motor trzydzieści pięć H. Jest wolnobieg D N P nakręcany na silnik z tą najmniejszą zębatką. No i mamy tutaj podwójną blokadę obrotu osi, nakrętkę, tak jak się dało ją, że tak powiem, przyłapać, ona się łapie na trzy czwarte, także żeby nam ktoś tutaj nie zarzucał, najważniejsze są blokady, a ta nakrętka tylko te blokady kontruje, żeby to fajnie wyglądało. Obręcz myślę, że zarąbista M T X trzydzieści dziewięć na wzmacnianych szprychach dwa dziewięć z max f kropka p l. Opony daliśmy C S T Rock Hawk, także taki, w taki delikatny teren się jak najbardziej nadają do polatania po lesie, po liściach. Cóż tu mamy jeszcze fajnego? Eee, obręcz została rozwiercana pod większe nyple. No i mamy tutaj z drugiej strony mocowanie również, dwie nakrętki. Mamy to wszystko ładnie poskręcane, tutaj one są wyszlifowane, weszły tutaj idealnie, żeby się zablokować w trójkącie. Dodatkowo rama jest przewiercona, jest zrobiony gwint pod te nitonakrętki, e, tutaj żeby się to ładnie wsz-, wszystko zamknęło. Mamy tutaj zacisk, z tyłu mamy hamulec mechaniczny, z przodu jest hydraulika na dwieście trójce. Tak to wygląda, to jest porządny wahacz Kony. Przód też jest zrobiony dosyć fajnie, mamy tutaj markowego, e, boksera dwupółkowego, mamy solidną tarczę, jest zacisk hamulcowy. Hamulce są z tego co wiemy oryginalne, które tutaj były. Jest wklejony czujnik hamulcowy, jest wklejony magnes. Magnes jest tutaj dodatkowo jeszcze dokręcony na śrubkę, więc zobaczcie, ten magnes na pewno nam nigdzie nie odpadnie przy jeździe w terenie. E, w-, tutaj czujniki są wklejone na klej dwuskładnikowy, nie na taśmę, także nic się nie ma prawa odkleić. No i rower jest już po testach w terenie, także jest to dobrze sprawdzone. Z przodu jest klamka z czujnikiem na linkę, drugi jest hydrauliczny. Tak to wygląda. Bardzo fajne, słuchajcie, są te oponki.
No i macie tutaj duży skok, to co zapewnia Kona, żeby móc sobie polatać w terenie. Jest też fajne siodło. Siodło jest żelowe, sprężynowe, żeby się fajnie latało. Wentylowane, mięciutkie. Także są też gripy z, tutaj od M G VOLT z podparciem nadgarstka. No i coś trzeba by zaprezentować, jest oczywiście wyświetlacz K T K, L C D K T trzy. I tutaj mamy generalnie wszystkie funkcje, on jest na sześćdziesiąt woltów. Skrzynka jest zamontowana ładnie, centrycznie do ramy. Ładnie po środku. No i cóż panowie, zaprezentujcie, jak to śmiga.
Jednego kaskadera chętnego z tłumu, proszę.
Teraz już w kasku, w spodniach. Nie ma żartów, to już są trochę mocniejsze sprzęty. Coś się z tym gimbalem dzieje dziwnego, dobra. Pokaż, Arku, jeszcze zawieszenie w tej Konie, jak fajnie chodzi. Trochę twardziej jest to zestrojone niż w tamtym. Tutaj mamy regulację wysokości. Możemy ten amortyzator sobie podwyższyć i obniżyć. Pokaż tył. Także też jest mięciutko, jak to na Konie, można sobie latać. W ostrzejszym terenie nie rozwalicie obręczy, bo to jest taka amortyzacja głównie stosowana w takich rowerach. Pokaż jeszcze, jak to śmiga i cóż, pokażę później Wam kolejne Kony, bo trochę tego sprzętu jest teraz ze skrzynkami już u nas w firmie.
Bo na tych dziurach fajnie widać.
Tak, wiesz co, muszę stanąć z drugiej strony. Także kolejny sprzęcik. Kona prawdopodobnie któraś będzie od nas z naszej stajni do sprzedania, ponieważ jeszcze dwie nowe przyszły na Bafango B S H D. Ma dobry start ta Kona na takim Q S-ie.
Przydałby się jeszcze dron do nagrywania, aczkolwiek myślę, że no sprzęcior już jest fajny, bo jest ta skrzynka, jest spory zasięg, jest dużo większy zasięg niż na bidonie, jest generalnie mocniejszy sterownik, jest większa moc do silnika podawana, ten silnik ma też sporo większy moment. Jest no dosyć fajne są te Q S-y, wdzięczne, będzie coś zaraz na trzy K Turbo pokazane, także nie tylko robimy to na M X U S-ach trzydzieści H. E, pokażemy Wam jeszcze później coś mocniejszego na naszym kanale, także jak śledzicie nasze filmy, to coś fajnego będzie. Jest trochę mocy.
To się wytnie.
<laughs> To się wytnie. Albo i nie. Nie no, mocy jest trochę, nie? Jak na taki silnik.
Jest moc. Jak na tysiączkę jest czym pobawić się.
No, jest chyba dwa przecinek siedem w piku, nie? Dwa, około trzech kilowatów w piku mniej więcej. Tam z półtora raczej ciągłej wyjdzie. To jest troszeczkę ponad tysiączka, ale bardzo fajnie się tym śmiga. Muszę Wam powiedzieć, że jak byliśmy ostatnio polatać w lesie łagiewnickim, to rower dawał radę. No już jest się, jest się czym pobawić. Już trochę większa moc niż na czterdziestu ośmiu woltach, także takie cuda też chętnie dla Was przerobimy. Kontaktujcie się z nami, mamy trochę wolnych terminów, jest jesień, jest trochę większy dostęp do części, także jeżeli nie musicie robić tego w marcu i w kwietniu, kiedy jest ruch, największej kolejka na dwa trzy miesiące do przodu, chętnie przyjmiemy jakieś rzeczy teraz na jesień. Można to dużo dokładniej zrobić, dużo bardziej dopracować, jak się, że tak powiem, aż tak mocno nie spieszy. Także, także cóż, przyjmujemy następne rzeczy do roboty. I trzymajcie się, zapraszamy też do sklepu M G VOLT, jak potrzebujecie jakąś drobnicę, to też również mamy jakieś blokady i tak dalej.